Słuchacie R M F MAXX Podlasie, przy mikrofonie Robert Bońkowski. Zapraszam na magazyn reporterski. Gościmy dziś psycholog Małgorzatę Iwaniuk, która opowie, dlaczego warto ostatnie dni ferii spędzić w rodzinnym gronie.
Nasz mózg ma też swoją wytrzymałość. Ilość sygnałów, która do nas dociera, też powinna być ograniczona. Przestymulowanie jakąś jedną formą aktywności nie jest dobre. Jest szereg badań, które mówią o tym, że ta częstotliwość tego naświetlania oczu jest po prostu niezdrowa dla nas. Nasze ciało bardzo cierpi w sytuacji, w której spędzamy za dużo godzin w jednej pozycji siedzącej. Więc to, myślę, są takie główne argumenty przeciwko tak jakby takiej statecznej tak formie spędzania tego wolnego czasu. Nasza psychika potrzebuje też tego kontaktu z drugim człowiekiem. Im bardziej on jest jakby taki bezpośredni, tym lepiej. Pewną namiastką jest ten czat, jest ta wideorozmowa, natomiast nic nie zastąpi tego kontaktu bliskiego. W dobie pandemii, kiedy nie możemy sobie pozwolić na ten kontakt w, w takiej mierze, w jakiej by właśnie ta nasza psychika tego potrzebowała, myślę, że rodzina jest w stanie nam zabezpieczyć tak tą potrzebę, czyli nawiązujmy jak najwięcej tych relacji, niech tego czasu będzie jak najwięcej takiego aktywnego, wspólnie spędzonego. Rozróżniłabym jakby w, w tej odpowiedzi członków rodziny ze względu na wiek. Bo małe dzieci będą potrzebowały tego czasu znacznie więcej i ten czas możemy inaczej z nimi spędzać, inaczej będziemy mówić o nastolatkach czy o dorosłych dzieciach, inaczej jeżeli chodzi o te, te kontakty między dorosłymi. Jeżeli mówimy o feriach, to mamy głównie na myśli jednak dzieci i myślę, że łatwiej będzie mi i szybciej opowiedzieć najpierw o, o młodzieży, która tak naprawdę tego kontaktu z dorosłymi potrzebuje, nawet jeżeli czasami mówi, że nie, że nie chce. Natomiast jakby fajnie, żeby też rodzic nienachalnie tak, ten kontakt utrzymywał. Natomiast często nastolatkowie już wolą jednak tak, ten, jakby ten, ten swój krąg znajomych, te, te rozmowy chociażby na czacie czy przez telefon, ale mimo wszystko spróbujmy z tymi nastolatkami też ten czas spędzić, na przykład tak, wciągając w takie kulinarne różne wyprawy, tak, uczmy te nasze dzieciaczki, nie wiem, gotowania, smażenia naleśników, tak, robienia fajnych ciasteczek, tak, to, w to nastolatkowie mogą wejść. Jeżeli chodzi o chłopców, to myślę sobie, że taki czas spędzony na naprawach jakichś domowych. Wspólne oglądanie filmów to już jest bez względu na wiek, tak? Ale niech to będzie też coś wyjątkowego. Wspólne dla wszystkich bez względu na wiek są takie gry jak kalambury, szansa na sukces, możemy coś sobie pośpiewać, jakieś karaoke na przykład. Puzzle są taką fajną formą spędzania wspólnie czasu. Można to oprawić i wywiesić w ramce, tak? Że to z czasów pandemii, te ferie będziemy pamiętać już zawsze. Możemy nawet, jeżeli chodzi o pandemię, maseczki zacząć szyć. Można też fajnie spędzić czas ym, Przeglądając zdjęcia z wakacji, tak? Wprawiając się w taki przyjemny nastrój. Wspominamy, rozmawiamy o tym, czego doświadczyliśmy. Możemy też w cudzysłowie palcem po mapie popatrzeć sobie, gdzie byśmy chcieli w tym roku, czy na przykład tak za rok gdzieś ten czas spędzić. Każdy może mieć swoje typy. Możemy przy okazji opowiadać dzieciom o jakichś ciekawostkach z danego kraju, możemy wyszukać ciekawostek, możemy też podzielić się takim zadaniem, że każdy szuka takiej ciekawostki w internecie, tak, i mówi innym, co, co najfajniejszego znalazł. Fajnym też pomysłem, jeżeli chodzi o zdjęcia, jest na przykład opowiadanie na podstawie swoich starych zdjęć dzieciom o historii rodziny. Klasyczne sanki. Myślę, że bardzo ważne jest ilość, ale też jakość tego czasu. Uczymy w ten sposób dzieci nawiązywania relacji z drugim człowiekiem. Lepienie bałwana to jest klasyk. Niektóre dzieci, jak widzę w kontakcie, tak, w gabinecie, że jakby bardzo mało tego mają, tak? Mówią, że oj, kilka lat temu, tak, tato ze mną był i, i ulepiliśmy jednego, ja go do dzisiaj pamiętam. Przypomina mi się taki wątek z terapii z pacjentami, w którym na pytanie, co pamiętają z dzieciństwa, czy jak to dzieciństwo tak ogólnie wspominają, pierwszym, co przychodzi im do głowy, to jest jednak kontakt z rodzicami i z rodzeństwem. Głównie pierwsze, co przychodzi do głowy, jakie jest skojarzenie z dzieciństwem, to są jednak relacje. I nie zastąpi nas jako rodziców ani komputer, ani znajomi, ani najpiękniejsze gry czy najbardziej wymyślne zabawki. Róbmy to wszystko. Bądźmy przy